Jakiś czas temu pewien osobnik został zbanowany przez antycheata. Po tygodniu napisał odwołanie, w którym przyznał się, że cheatował. No i jak każdy dostał możliwość wykupienia się i jeszcze tego samego dnia postanowił przyjąć tą propozycję. No ale 3 dni później pojawiło się na niego zgłoszenie. Jego KD ratio nie zachwycało, 25 zabić i 36 zgonów w ciągu 37 minut, no ale lepiej było osobiście sprawdzić tą sytuację. O, dobra. Ajajaj, jak się pięknie rozgląda i profesjonalnie wychodzi wcelowany. Ciekawe, czy to on ma lagi. No i aimbot. Ciekawe, czy to nie jest fake lag w ogóle. Ajajaj, jak się pięknie rozgląda i profesjonalnie wychodzi wcelowany. No ale na gilotynce to chyba aimbota nie ma.
Nani?
I jeszcze kurwa celuje w ziemię. No a jak wybiega na wrogów, to nagle mu celownik idealnie skacze, nie?
Why are you running? Why are you running?
Ach, jaki zawzięty. Snajper obok niego przełazi, a ten dalej biegnie wpatrzony przez ścianę. Ale mu wyjebaszył. Co tu się stało? Jeszcze raz. Cóż, większość osób nie cheatuje po wykupieniu się, no ale jak widać są pewne odstępstwa od tej reguły.